Siemanko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Trochę mnie tutaj nie było, tak dokładnie to 2 tygodnie i zapewne w tym vlogu jeszcze wam opowiem, dlaczego i w ogóle co się działo. Bo działo się niby niedużo, ale było tak strasznie dziwnie. To był strasznie dziwny okres przez te ostatnie 2 tygodnie, ale dzisiaj mamy 1 grudnia. Jak ja to nagrywam, jest 1 grudnia, dlatego zaczynamy święta powoli, moi drodzy. Halloween w tym roku był u nas naprawdę pełną parą i mieliśmy cały dom przyozdobiony i w ogóle do tej pory tak naprawdę odgrzebywaliśmy się z tych rzeczy halloweenowych, ale wszystko już popakowaliśmy w pudła i pora zabrać się za święta. Ja chciałem się w ogóle zabrać za święta jakoś pół miesiąca temu, ale wynikły dziwne komplikacje w moim życiu i jakoś nie miałem do tego głowy. Lepiej późno niż wcale, tak? Plan na dzisiaj jest trochę napięty i nie wiem, czy uda nam się przyozdobić całe jakby mieszkanie i tak dalej, ale na pewno chcę ściągnąć dzisiaj ozdoby choinkowe. Ogólnie rzecz biorąc, odpowiadając na pytanie, czy będą vlogmasy, to powiedzmy, że to jest vlogmas, w sensie jak dla mnie vlogmas to jest vlog z okresu świątecznego, czyli jest to w sumie vlogmas, ale nie mam zamiaru prowadzić jakichś vlogmasów, że codziennie będzie nowy film na kanale albo coś takiego, bo ja wiem, że stawki za reklamy są 3 razy większe w grudniu i influencerzy napieprzają tymi filmami, ale ja nie mam aż takiego wielkiego parcia na to, poza tym mam swoją pracę, której nie mogę porzucić na rzecz kanału i nie mógłbym się zajmować nagrywaniem filmów codziennie. <laughs> A poza tym nie wiem, o czym miałbym nagrywać. Tak naprawdę ja, szczerze powiedziawszy, nie rozumiem trochę fenomenu vlogmasów. W sensie lubię też oglądać vlogmasy, ale uważam, że vlogmasy codziennie to jest po prostu za dużo. Zwłaszcza, że wszyscy influencerzy dodają vlogmasy codziennie. Ja nie wiem, co ja bym miał pokazywać. Nie dzieje się aż tyle przed tymi świętami, no nie wiem. Chociaż mimo wszystko dzieje się dużo, więc jakieś tam vlogmasy może się pojawią przez ten grudzień, ale jakby tego nie obiecuję, niczego nie zapowiadam. Tutaj jeszcze bardzo ważna informacja z mojej strony, mianowicie zmieniła się data publikacji filmów i od dzisiaj filmy regularnie będą się pojawiać co tydzień w soboty o godzinie 18. Dodatkowo ten vlog wyszedł naprawdę bardzo długi, więc stwierdziłem, że podzielę go na dwie części i jutro o godzinie 12 będziecie mogli zobaczyć kolejną część. Ech, zapomniałem, że to już jest ten okres w roku, że jak już się wyjdzie na zewnątrz o godzinie 15:30, to już jest ciemno. Pewnie dlatego, że przez 2 tygodnie ostatnie w ogóle nie wychodziłem z domu. No ale właśnie, miałem opowiedzieć, co się wydarzyło. Wszystkie aspekty mojego życia skupiały się w sumie do mojego łóżka. <laughs> Dziwnie to brzmi w sumie. Dokładnie 2 tygodnie temu byłem na usuwaniu zęba. Pisałem o tym na Instagramie, więc jeśli mnie tam śledzicie, to pewnie wiecie. Jeśli obserwujecie mnie na TikToku, to też pewnie wiedzieliście, co się działo później. Mianowicie okazało się, że po wyrwaniu tego zęba chirurg nie sprawdził tej dziury, <laughs> która została po tym zębie. Okazało się, że mam przetokę ustno-zatokową. To znaczy, że jakby miałem dziurę z mojej jamy ustnej do zatok. Przez co wydawałem jakieś takie dziwne, śmieszne dźwięki i nagrałem też o tym TikToka i na początku w ogóle nie zdawałem sobie sprawy, myślałem, że to tak ma być, że to jest po prostu jakby taki efekt wyrwania zęba, no bo nigdy nie byłem na usuwaniu zęba, ale się okazało, że nie i że jest to dosyć Poważne i groźne, więc natychmiast musiałem się zgłosić do chirurga, mieć to wszystko zszywane i do tej pory mam szwy. Dokładnie jutro idę na zdjęcie szwów, więc się cieszę, ale już mi nic nie boli. Dlatego przez 2 tygodnie jadłem głównie budynie, kisiele. Przeżyłem. Więc wracam. Nie, po prostu nie miałem jakoś chęci niczego, w sensie ja wiedziałem po prostu, szedłem na wyrwanie tego zęba i wiedziałem, że coś będzie nie tak. Tak jak przeczuwałem, miałem jakieś powikłania. <laughs> Po prostu to jest moje szczęście. Zęba już nie ma. Jeden problem z głowy. <laughs> Uff, udało się odebrać paczkę, ale w ogóle trafiłem na fajnego, śmiesznego pana. Przychodzę i mówię, że chcę odebrać paczkę i nigdy nie odbieram tej paczki, bo to jest jakiś punkt dziwny odbioru, nie wiem o co chodzi. I pan mówi, że tak, może mogę odebrać paczkę, ale muszę zatańczyć, zaśpiewać albo powiedzieć wierszyk. <laughs> Oczywiście nie musiałem tego zrobić, ale taki żarcik astronaucik. Na samym początku tego vloga mówiłem, że mamy dzisiaj napięty harmonogram, ale wydaje mi się, że nie skończyłem myśli, bo nie powiedziałem wam o tym, że dzisiaj idziemy nagrywać teleturniej. W sumie sam nie mam do końca pewności, czego mam się spodziewać. Wiem, że to będzie jakiś teleturniej i będą to specjalne odcinki do Wariata Radka na kanał Warjat Radek Show, więc jestem ciekawy mega. Ja tam właśnie z Adą i będziemy mieć swoje odcinki. Jeszcze wam coś tam na pewno ponagrywam. Mamy mało czasu, lecimy. Ja przez cały rok chodzę w trampkach. Czy jestem nienormalny? Bo mi ogólnie nie jest zimno. Nie mam nawet jakiejś grubej skarpety. Może już moje stopy są przyzwyczajone do tego, że cały rok chodzę w trampkach. Olo. <laughs> Wygląda, jakbym miał nałożony jakiś filtr z Instagrama. Nie jest to żaden filtr, po prostu zimno, jak to mówi pani Edyta Górniak. Ogólnie jest strasznie mało czasu, ale ja w ogóle miałem zrobić porządek z moimi włosami i mam tutaj jeden wielki bajzel. Serio muszę je poprawić i muszę się zapisać jak najszybciej do fryzjera, więc nie musicie mi pisać, że najwyższa pora zrobić coś z włosami, bo dostaję już takie wiadomości. Pytałem w ogóle ostatnio na Instagramie, czy wrócić do grzywki. Teraz to w ogóle bym nic nie widział, gdybym miał <laughs> grzywkę, ale nie wiem. Możecie napisać w komentarzach, wrócić do grzywki, czy może ściąć w ogóle na krótko, czy może zostać tak jak są te włosy. Dobra, moi drodzy, ale najpierw sprawdźmy w ogóle, co kryje się w tej przesyłce, bo ja w ogóle mało rzeczy zamawiam tak naprawdę, to Ada głównie generuje wszystkich kurierów u nas w domu. Jakoś tak wszedłem, coś mnie podkusiło ostatnio i zobaczyłem, że był jakiś sweter po prostu za jakieś grosze, więc aż mi szkoda było go nie wziąć. Mam nadzieję, że będzie w miarę spoko. Pierwsza reakcja. O, ojo. Ojoj. Wycięta jest metka w ogóle. Tak się chyba robi, jak się sprzedaje rzeczy używane. Jest strasznie taki cienki. Myślałem, że on będzie taki cieplejszy, ale jest ładny. Jest ładny, trzeba go przymierzyć. Wydaje mi się, że on będzie na mnie za mały. Shit. Jest taki na styk. Jak podnoszę rękawy, to już one mi zjeżdżają w dół. Zobaczcie, jaki on jest krótki, jak mi wystaje tutaj koszulka. Nie wiem, czy był warty, chyba go sprzedam z powrotem, albo nie wiem, oddam komuś, bo jest mały. Ja pierniczę. I właśnie ja mam jakiegoś pecha. Ja mam pecha do takich rzeczy. Ja nie wiem, jak Ada to robi, że ona jakieś takie perełki wyszukuje. Ja sobie raz na ruski rok coś zamówię i wygląda tak.
Jak mi ta koszulka wystaje? Nie no, ściągam go. Okej, zaglądam właśnie do naszej szafy. Mamy taką wielką szafę. Mega bardzo pojemna, bo to trzeba przyznać, ale ona mieści połowę naszego dobytku, naprawdę. Tutaj jest wszystko. Wszystko, naprawdę. Zobaczcie. Moja zarąbista poducha z ciastkiem jest ekstra, uwielbiam ją. W ogóle strasznie to smutne, ale jestem sam i muszę sam ogarniać te ozdoby, bo chcę już je strasznie wyciągnąć i zacząć te przygotowania. Łańcuchy. Obczajcie to w ogóle, ile Ada ma butów. I porównajcie sobie, że to nie jest jeszcze wszystko, bo ona ma jeszcze dużo w garderobie i jeszcze tam są jej buty i tam są jej buty. Masakra po prostu. Ale ja mam dwie pary. A ona ma tyle. What the fuck? Jakby po co? Nie rozumiem takiego składowania rzeczy. Jej, jakie... Te, patrzcie, one są jeszcze z metką. Ona jeszcze nawet nigdy w nich nie chodziła. Nie rozumiem tego, Ada. Naprawdę masz zakaz kupowania butów. Ja już ci to mówiłem, ale jeszcze raz to powtarzam na filmie, żeby każdy to wiedział. O nie! To jest mój kocyk. Ja go tak uwielbiam, on jest taki milutki. Kupiłem go w tamtym roku w Primarku. Primarku, nie wiem jak to się mówi. Jak się mówi? Primark czy Primark? Ten koc jest po prostu świetny. On jest najlepszy na zimowe wieczory. Jest tak milutki w dotyku, że to jest niepojęte, naprawdę. O, za to kocham święta. Co jest tutaj? Uhu, uhu. O, tak! Jest czapka Mikołaja! Zobaczcie, jakie to są wielkie kartony. Tak, to wszystko są ozdoby choinkowe i tam jeszcze jest coś z tyłu. Wyciągam to. Wow! Ile miejsca na zimę! Te święta nie przepadną. Mamy czapkę Mikołaja i to jeszcze taką długą. Czapka i szalik w jednym. Wyciągnąłem wszystkie rzeczy z szafy i wydaje mi się, a nawet nie wydaje mi się, jestem pewny, że to nie jest wszystko. I mean, to nie jest dużo. Mi się wydaje, że to nie jest dużo. Przy rozkładaniu choinki nie można tego robić samotnie. Ja jestem w ogóle sam. Jaki smutny jest ten vlog, jestem sam. Ja pierniczę. Ale się wystraszyłem, myślałem, że tam ktoś stoi. Forever alone. Ale na razie muszę iść się ogarniać, bo muszę zdążyć do Radka, bo zaraz trzeba wyjść, a Radek mieszka na drugim końcu Warszawy. Jaka kicia. Ale urosłaś. Urosłaś już. No proszę, kto to wrócił?
I ty nagrywasz już vloga?
Tak, chodź, zobaczysz.
No nie mów, że już rozłożyłeś choinkę.
No nie, no tam leży, wygląda jak zwłoki.
<laughs>
Ja nie widzę swoich rzeczy. Gdzie są moje rzeczy?
Robiliśmy wywalanie wszystkich rzeczy i pakowaliśmy w mniejsze kartony, żeby jak najbardziej upchnąć wszystkie ozdoby, więc one są wszystkie wymieszane. Jak to dzisiaj była mowa? Moje, twoje, nasze. Wspólne.
Happy Christmas!
<laughs>
Merry Chrysler!
Tak.
Zamówiłem sobie sweterek i zobacz.
Piękny.
Piękny? Super, jest dla dziecka.
<laughs>
No, jest za mały na mnie.
Merry Christmas!
Merry Chrysler, bo na ciebie będzie pewnie dobry.
To jest mój, rozumiem, prezent na Mikołajki.
Tak, to jest ode mnie na Mikołajki.
Tu sobie wiesz, wepchnę.
No pięknie, idziemy tak.
My czujemy się pięknie.
Idziemy tak do Radka.
Tak.
Ja uważam, że jest na ciebie idealny.
Tak, ja chcę ten sweter.
Jest taki trochę oversize.
Tak.
Ta choinka nie miała przypadkiem trzech elementów.
Miała.
No to będzie bez czubka w tym roku. <laughs> Nie ma tego trzeciego. Co to za święta bez choinki? Dun, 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 dun.
Nie, no musi być. Były przecież te trzy. Jest tam w głębi coś?
No nie. Au! Klawiatura mnie prawie zabiła. Nie ma nic.
No niemożliwe, Piotrek.
Nie będzie świąt. Nie będzie choinki, nie będzie świąt. Ada, zamawiaj nową choinkę <laughs> na Allegro.
No ta choinka kosztowała prawie 800.
<laughs> O Jezu. Przez 15 minut szukaliśmy trzeciego elementu choinki, a <laughs> podwójny.
A mówię, sprawdzę, czy nie szukamy jak debile, nie? Jakby...
Ja się zestresowałem już jak karp w wannie.
<laughs> Jedziemy do Radka.
Dobra, jest git. Jedziemy do Radka, później będziemy ją rozkładać. Jestem już u Radzia, jest też Mati, operator. Zobaczcie, jakie studio. Ja się tak stresuję w ogóle tym, że nie mogę po prostu.
Dobra, siadaj już i nagrywamy.
Setka?
Jest.
Jak w ukrytej prawdzie! Lubina. Jesteśmy po nagrywkach. Nie chcę wam spoilerować, ale było tak mega. Serio, Radek wymyślił taki sztos. Dostałem w ogóle karteczki na pamiątkę, zobaczcie. Ale nie będę wam spoilerować, co i ile wygrałem, czy w ogóle wygrałem. Dam wam tutaj w karcie odcinek do Radka, bo z tego, co mi się wydaje, on już jest opublikowany, więc na pewno wam się tutaj wyświetli. Bardziej się spodziewałem, szczerze powiedziawszy, że będą takie pytania o influencerów na przykład, albo że będą pytania związane ze świętami, bo tu jest taka seria trochę świąteczna. No, było ciekawie, było ciekawie. Naprawdę zobaczcie sobie ten odcinek, bo był zarąbisty. Serio, ja się mega bawiłem i dziękuję jeszcze raz, Radek, za zaproszenie. Podziękuję tutaj u mnie na kanale i zobaczcie, jak pięknie neon się świeci. A teraz następna w kolejce jest pani Adrianna Skon. Jakie odczucia tam masz?
Powiem ci, że jak tak patrzyłam na ciebie, to zaczęły mi ręce...
W pewnym momencie miałem tak. Tak.
Ja sama teraz czuję, jak mi drętwieją ręce, bo za chwilę będę ja i że zrobię sobie totalnego debila.
Nie, ale licytacja to był fun. Licytacja był fun, ale te pytania były strasznie ciężkie. W sensie stresujące.
Ja chcę tą czapkę też na odcinek, ja to Ja chcę tą czapkę odcinek.
Nie dam ci tej czapki! Nie ma szans! By the way, zostałem Mikołajem. Zadeklarowałem się, że w te święta wesprę akcję charytatywną. W ogóle święta to jest taki fajny czas, gdzie wydaje mi się, że trzeba się dzielić i tak szerzyć to dobro, więc stwierdziłem, że wesprę jakąś akcję charytatywną. Na pewno na Instagramie wam wrzucę jakiś dowodzik, że coś gdzieś przelałem. Ale jeszcze nie wiem co, muszę się zastanowić. Radzio, robisz to dobrze. Polecam kanał Wariat Radka. Wariata Radka. <laughs> Stresik jest?
No jest.
Oj, oj. Teraz ogólnie jest kolej Ady i oni tam nagrywają, dlatego nie chcę im przeszkadzać, dlatego szeptam, więc pokażę wam backstage.
Pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał. No i co? Przechodzimy do odboru kopert.
Ja się boję! Bo tutaj będziemy negocjować, będziemy się tak, wiesz...
Tak, czyli zobaczysz.
Ja chciałam tylko pozdrowić Piotrka, szczęśliwa czapka, zwycięzcy poprzedniego odcinka. Koniecznie zobaczcie ten film.
Tłuszczów czy białek?
Przestań się, Piotrek, śmiać! Proszę wyjść.
Przepraszam. Radziu, cudownie było.
Nie zdradzę jeszcze, ile wygrałeś lub przegrałeś.
Nie, żadnych spoilerów. Bez spoilerów, ja nienawidzę spoilerów. Idziemy, dziękujemy bardzo, było super.
Pa, pa! Dziękujemy!
Idziemy rozkładać choinkę. Nie ma spania.